Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie dotyczącym Marvela. Dzisiaj coś dla fanów Lokiego, a wiem, że jest was tutaj niemało. W Atlancie właśnie rozpoczęły się zdjęcia do serialu Loki na platformie Disney plus, w którym główną rolę będzie grał tytułowy Loki, czyli Tom Hiddleston, czyli Bóg Oszustwa. Tak więc właśnie pojawiły się pierwsze zdjęcia z planu i chciałbym wspomnieć o trzech rzeczach. Oczywiście ostatnią, najlepszą zostawię na koniec. Spójrzcie teraz na ekran. Pierwsze zdjęcia pokazują Toma Hiddlestona, czyli Lokiego, w innym stroju niż zazwyczaj go widzieliśmy. Ludzie naokoło to Time Variance Authority, czyli to, co było wcześniej zapowiedziane. Jest to pewna grupa ludzi, którzy dbają o to, żeby nikt nie namieszał w czasoprzestrzeni, co jak wiadomo zrobił Loki, biorąc Tesseract w Avengers Endgame. No i teraz zwróćcie uwagę na strój Lokiego. Wydaje się, jakby pracował właśnie dla Time Variance Authority, albo przynajmniej tak może się wydawać. Wydaje mi się, że chodzi tutaj właśnie o tą ostatnią rzecz, o której wspomnę, ale to na końcu. Druga rzecz, o której chciałbym napomknąć, to Owen Wilson, który rzekomo miał wystąpić w serialu Loki. Na planie znalazł się właśnie Owen Wilson, który wygląda na to, że będzie grał jakiegoś przywódcę albo szefa tej właśnie organizacji zwalczającej wszystkie zawirowania czasowe. No i teraz ta fenomenalna rzecz, o której mogliście przeczytać w tytule materiału. Postać, którą gra Sophie Di Martino, jest bardzo ciekawa z jednego względu. Jakiś czas temu pojawiły się plotki, że serial Loki ma wprowadzić pewną postać, Enchantress, czyli czarownicę. Jej strój, który widzicie teraz na ekranie, jest bardzo, ale to bardzo podobny do tego, który nosił Loki na początku, kiedy go widzieliśmy w Avengers Endgame i na początku swojego pojawienia się w M C U. Zwróćcie uwagę na złoty pierścień na szyi i poprzeczne paski na brzuchu. Wygląda to, jakby zdarła z niego kostium. Tak więc wydaje mi się, że cały serial będzie skupiał się na tym, że Loki Toma Hiddlestona będzie współpracował z Time Variance Authority, aby pojmać Lady Loki, która namieszała w czasoprzestrzeni. Co o tym oczywiście myślicie, dajcie znać w komentarzach poniżej. Ale patrząc na te zdjęcia, jeszcze bardziej czekam na ten serial. Jest to serial zdecydowanie, na który czekam najbardziej, a zaraz po nim, no niech pomyślę, może WandaVision, bo na pewno będzie dużo wnosił do M C U, jak również łączył się z Doctor Strange dwa. Ale teraz rozmawiamy o Lokim. Także fani Lokiego, piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, no i czy czekacie? Na razie.